Hej wszystkim, jestem Lila i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem z Sanią i będziemy robić razem challenge, który będzie miał dwie części.
Cześć.
W tej części, którą tutaj oglądacie, Sandra będzie malowała mnie, oczywiście na ślepo, z opaską na oczach, a na jej kanale znajdziecie filmik, w którym ja maluję ją. Także po tym filmiku polecam Wam obejrzeć ten drugi i bez przedłużania zaczynamy.
O fuck, trochę się stresuję. Generalnie zasady są takie, że podajemy sobie nawzajem rzeczy.
Mamy za drogie kosmetyki.
Mamy za drogie. Podajemy sobie nawzajem rzeczy, którymi, które musimy po kolei używać, tylko ja muszę je nałożyć jakoś na swoją twarz. O Jezu, tak się boję. Dobra, podaj mi podkład, proszę.
Tak jest, boję się. Dobra, masz gąbeczkę. Gdzie mam ci nałożyć podkład?
Na palce najlepiej.
Na palce albo tu ci nałożę, tak jak...
O, dobra. <laughs> To będzie straszne.
Nie. Tylko proszę cię, nie pomaluj mi włosów, bo ja wracam jeszcze pociągiem.
Dobrze, będę trzymać tak.
I ogólnie ja też nie widzę, um, co mam na twarzy.
Lila zobaczy, tak, Lila zobaczy swój końcowy efekt. Czekaj, tu masz nos. Ja próbuję cię wymacać, gdzie masz tutaj jaką część twarzy. Dobra, kurczę, mam nadzieję, że to już będzie dobrze.
No ja ci nie powiem, bo nie wiem.
Skończony.
Tak?
Jeszcze korektor. Zrobię ci tylko pod oczy, bo nie widzę, gdzie masz jakieś ewentualnie krostki, dobra?
<laughs> Serio, nie widzisz?
<laughs> Nie, widzę wszystko.
Jestem boję się, nie wsadź mi tego do oka, proszę.
Poczekaj, poczekaj. Potrzymaj mi.
Przytrzymam, to ci przytrzymam może.
O, fantastycznie. Okej. Masz. O, kurde. Czekaj, muszę najpierw chciałabym. Jejku! Nie. Nie. Nie włożyłam ci do oka. Tak, poczułam to. Dlaczego robimy coś takiego? Jeszcze jestem królikiem. Dobra, skupiona.
Ja chcę zrobić w ogóle challenge, jak się maluje lewą ręką. To może być śmieszne.
Widziałam to! To może być ciekawe. Szczególnie na przykład jakbyś chciała zrobić sobie kreski eyelinerem.
Jeśli chcecie taki filmik, to dajcie mi znać na dole.
Nie chcecie takiego, prawda? Dobra. Teraz bym chciała puder.
Tak?
Albo nie. Yy, tak.
Zrobili baking.
Potrzymaj proszę. Baking mam ci zrobić jeszcze? Pewnie.
Poproszę.
Proszę. No, cholerka.
No, robisz.
No wiem, bo czuję, gdzie, mam, gdzie masz nos. Poczekaj. Jak trzymam, żeby się nie obsypał.
To już jest moja ręka.
Teraz poproszę bronzer.
O kurde.
O, dziękuję. <laughs> <laughs> Jak zastukało.
Jakby mi odleciał. No. To takie konturowanie trochę.
No ja robię. Taką mam nadzieję.
No, musisz mnie wyszukać.
Daj, o może. Nos mam ci wyszczuplić?
No, może.
No dobra. Okej. Zrobię taki trik, że zmniejszam.
O.
Widzisz, no. Oglądam Pinterest.
Pokaż.
Teraz poproszę.
Róż?
Tak.
No, po włosach, po włosach. Przez włosy.
Kurde.
Boję się. Teraz przydałyby się te takie formy.
Maria. Tak! Jest to jedyny chłopak, co maluje.
Już mi między brwiami.
Nieprawda?
Prawda?
Czekaj.
I jak wejdę tak do pociągu, to może nikt nie będzie chciał koło mnie siedzieć, będę miała spokój.
Widzisz, no możesz sobie nogi wyciągnąć.
A ty robisz sobie taką foremkę z palców dookoła.
Tak, ja tu wiesz, czuję, gdzie się kończą brwi. Przynajmniej staram się. Tylko nie wiem, gdzie się to brwi.
No to dobry patent.
Widzisz? Kurde, zaraz wykorzystam moje patenty. Będzie mi malować i wyjdzie jej dużo lepiej. Dobra, słuchaj, ja już nie mam siły.
Ja obawiam się, że ja mam brwi między brwiami.
Nieprawda.
Obawiam się tego właśnie.
Będzie było na brew?
Wydaje mi się, że tak właśnie jest.
Yy, jakiś cień do oczu.
Cienie do oczu, dobra. Użyjemy palety Alex Mando Style. Alex...
Czemu wziąłeś taką jasną? Weź tą z Makeup Revolution.
No to nie najpierw zrobimy takie jasne cieniowanie.
Dobra. Alex, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Alex, jeśli to oglądasz, to
To właśnie twoja paleta przyczynia się do wielkich rzeczy.
pod okiem, dookoła.
Staram się, ale...
W sumie od razu dolna i górna powieka.
Dwa w jednym, słuchaj. Dobra, teraz żebym trafiła w ten sam cień. Ja przecież zrobiłam to tak na N Dual i kapakę.
Nie, to mi pomogę ci tutaj.
No. O, super, dziękuję.
Trochę nie trafiasz z miejscami, ale przynajmniej kolory te same.
O nie, ja tu. Też świecę.
Przecież mi ty mi przeszłaś przez nos. A jedno oko przez nos i drugie. To może mi zrobić jeszcze taki brzegi.
To jest makijaż na pokaz mody. Dla modelki. Otwórz oko.
Nie wiem, czy chcę.
Otwórz!
No dobra, może.
Zrobię to delikatnie, obiecuję.
Boję się.
No otwórz! Otworzyła?
No tak. Ale tuszu do rzęs nie robimy, bo to jest za bardzo ryzykowne.
Nie. Nie.
Szminkę jaką?
Mm, weź, weź, tak.
Jakąś czerwoną może, albo taką.
Och, to będzie ciekawe, słuchajcie.
O, to jest taki brąz.
<laughs> Myślałam, że nie odkręciłaś.
Odkryliłam.
A ja tak szukam zakrętki. Boże, Lila ma jeszcze duże usta, to będzie już w ogóle, żeby... Och, czekaj. <laughs> To najbardziej. No, czekaj. Boże, zatrzymaj. Dobra. Okej.
Gotowa? Teraz rozświetlacz, tak? Będzie jedyna dobra część.
Dzięki. <laughs> To są brwi. Piękne. Piękne brwi.
Ja bym tutaj do tego makijażu dodała jakąś kreskę. Nie taką długo!
Czekaj, to jest najbardziej to też Na trzy cztery ja ściągnę i pokażę Ci lusterko, dobra?
To ściąg najpierw. Popatrz.
O Jezu, jak tu jest jasno.
Pokaż mi to! Jezu, mówiłam ci, że ja mam między brwiami coś.
Ale to jest taki naprawdę, gdyby nie te brwi, słuchaj, to oczy takie artystyczne. Ale ja to miałam wrażenie, że tyle malowałam.
Jezu.
Ty, ale cienie mi wyszły naprawdę nieźle.
No. Ten podkład.
Highlight. <laughs> Bronzer jaki tutaj. Widzicie, pięknie rozblendowane tutaj, nawet pasujące do siebie kolorystycznie, nie wiem jak to zrobiłam.
Mm.
Cienie, tutaj rozświetlony kącik oka, highlight on point, trochę gorzej z bronzerem i podkładem. <laughs> Brwi, pana...
To nie, to mi się najbardziej podoba tutaj. To mi się najbardziej podoba ten makijaż.
I tu.
Pięknie.
Jaki mi dajesz punktację?
dziesięć na dziesięć. Wyglądam super i wracam tak do Krakowa.
Jej! Wspaniale. Jeżeli filmik Wam się podobał, to wiecie co robić.
Jeżeli podobało Wam się to, co Sandra zrobiła na mojej twarzy, to dajcie łapkę w górę i skomentujcie. I dajcie subskrypcję. <laughs> I odwiedźcie kolejną część e, tego challenge'u u Sani na kanale.
Ja już nie mogę się doczekać, jak będę wyglądać.
No, a teraz my się zabieramy za malowanie Sani. A ja, ja się zmywam.
Także <laughs> się zmywasz.
<laughs> Pa, pa!
To pa! Hej!